Żeby tak się mogło stać, musimy zbudować nasz panel kontrolny misji i stać się architektami naszego czasu. To naprawdę niesamowicie działa. W naszej społeczności, w mastermindach, większość osób po wprowadzeniu tego nawyku produktywności, ponieważ jest to pierwszy nawyk produktywności, który wprowadzamy, mówi o niesamowitych rezultatach, o tym, że wreszcie zaczynają odzyskiwać kontrolę nad swoim życiem, nad swoim czasem, o tym, że rzeczy wreszcie zaczynają się dziać. I teraz na koniec mam takie jeszcze proste ćwiczenie. Spróbuj spojrzeć dosłownie przez 5-10 sekund na swój poprzedni tydzień. Zastanów się, gdzie najwięcej czasu spędziłeś, jak on w ogóle wyglądał i zadaj sobie pytanie, czy rzeczywiście poświęcasz czas na to, co dla ciebie najważniejsze. Jeśli odpowiedź brzmi nie, to zachęcam cię do wdrożenia kalendarzowego poddania. To naprawdę niesamowita rzecz, która jest w stanie dosłownie odmienić twoje życie.